Kotłospaw prezentuje UKS-G, kocioł uniwersalny górnokanałowy ze sterownikiem rozbudowanym o moduł ciepłej wody użytkowej. UKS-G wyposażony jest w wentylator, termometr z kapilarą i mikroprocesorowy regulator sterujący pracą kotła. Wbudowany w izolację kotła regulator z ciekłokrystalicznym wyświetlaczem pozwala na sterowanie dmuchawą napowietrzającą kocioł, pompą obiegową w układzie centralnego ogrzewania oraz programowanie temperatury na zbiorniku ciepłej wody użytkowej. Sterownik ma duży wpływ na podniesienie sprawności kotła, ułatwia obsługę i utrzymuje zadaną temperaturę. Do wyboru są cztery tryby pracy pomp: ogrzewanie domu, priorytet bojlera, pompy równoległe oraz tryb letni. Kocioł UKS-G przystosowany jest do spalania wielu gatunków paliw stałych, takich jak miał, węgiel, drewno, granulaty i mieszanki paliwowe oraz komponenty biomasowe. Nowoczesna konstrukcja i system dystrybucji powietrza pozwalają na spalanie miału metodą od góry. Ma to znaczny wpływ na zmniejszenie zanieczyszczenia środowiska. Kotły UKS-G charakteryzują się bardzo dużą komorą paleniskową, dającą komfort w uzyskaniu zasypu stanowczo większego niż przy innych kotłach tego typu. Efektem tego jest długa stałopalność przy jednorazowym zasypie paleniska. Kotły UKS-G produkowane są o mocach od 12 do 43 kW i spełniają kryteria standardu energetyczno-ekologicznego potwierdzonego atestem. Zapraszamy!